Cześć kochani, z tej strony Ania, miłośniczka dobrych składowo kosmetyków. Jak widzicie, aura za oknem już nam się troszkę zmienia, już nam wchodzą takie bardziej jesienno-zimowe klimaty. Także przyszła też pora na zmianę pielęgnacji, bo w tym momencie wdrażamy bardziej taką, wiecie, ostrzejszą, <laughs> ja bym powiedziała, pielęgnację, czyli dorzucamy kwasów, dorzucamy retinolu. Też wiem, że większość z Was ma problemy z przebarwieniami po lecie, więc to jest też bardzo fajny moment, żeby już zacząć z nimi działać. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam cztery, może pięć produktów, z tego co tak patrzę tutaj z boczku, i będzie to odcinek poświęcony koreańskiej pielęgnacji. Wiem, że lubicie koreańską pielęgnację, kupujecie koreańskie kosmetyki, bo też dajecie mi znać w komentarzu, także dzisiaj będzie koreańska pielęgnacja, a za parę dni pojawi się odcinek z polskimi polecajkami. I kosmetyki, które zobaczycie w dzisiejszym filmie, pochodzą ze strony Stylvana. Także też zapraszam na tą stronę, ja Wam zostawię parę linków, gdybyście byli chętni i chcieli sobie coś zakupić. No jak wiecie, ja już mówiłam Wam wcześniej, że ja te koreańskie kosmetyki kupuję generalnie na tych stronach koreańskich, bo one są naprawdę, naprawdę dużo tańsze. No i dodatkowo jeszcze tutaj gdzieś Wam wrzucę mój kod rabatowy. Też w opisie będziecie mieli kody rabatowe, bo ja mam te kody do kilku koreańskich stron, więc też w razie co to zapraszam oczywiście do skorzystania, bo będziecie mieli po prostu taniej. I zacznę sobie może od produktu, który powiem Wam szczerze, ja używam dość rzadko, natomiast wiem, że dużo osób ma problem z dłońmi właśnie w tym okresie jesiennym, a głównie zimowym. I przychodzę do Was z bardzo fajną propozycją i jest to krem do rąk od firmy Sioris Back to Memories Hand Cream i to jest krem, który tak, słuchajcie, pięknie pachnie. To w ogóle na pierwszy, że tak powiem, duży plus tego, on bardzo ładnie pachnie, tak lekko ziołowo, tak wiecie, lawendowo. Ja, ja bardzo lubię takie zapachy, więc jeżeli chodzi o zapach, to on mi bardzo, bardzo podpasował. Konsystencja taka fajna, masełkowata, dość mocno otulająca. Natomiast krem sam w sobie, powiem Wam, że bardzo ładnie się wchłania, on nie zostawia jakiejś takiej, wiecie, nieprzyjemnej, lepkiej warstwy, że macie takie uczucie, że chcecie jakby zmyć go zaraz z rąk. I tutaj mam ściągawkę, bo ten krem jest taki naprawdę bardzo bogaty. Głównie mamy tutaj wodę rumiankową, jest masło shea, ale jeszcze, kochani, dodatkowo mamy olej ze słonecznika, olej z trawy cytrynowej, olej z drzewa amarantusu balsamicznego, pewnie źle to przeczytałam, olej bazyliowy, olej z owoców oliwki. No powiem Wam, że mnóstwo, naprawdę mnóstwo jest olei w składzie tego produktu, ale on jakby nie jest ciężki, nie jest ciężki, nie jest bardzo tłusty. Naprawdę bardzo przyjemny produkt i powiem Wam szczerze, że będzie to chyba pierwszy krem do rąk, który ja zużyję cały. Naprawdę. I on też ma Tylko, bym powiedziała, sześć miesięcy ważności po otwarciu, więc jakby widać, że jest tu dużo składników takich naturalnych, bo te naturalne produkty zazwyczaj musimy zużyć dużo szybciej. Także jak, jeżeli szukacie jakiegoś fajnego koreańskiego kremu do rąk, no to myślę, że ten będzie bardzo fajny. Kolejnym produktem, który chciałabym Wam polecić, jest to produkt do demakijażu. I tutaj stwierdziłam, że fajną opcją do przetestowania dla Was będzie taki olejek od Clarissa. Tak, to mój telefon. <laughs> Będzie taki fajny olejek od Clarissa. Tutaj mamy około, nie wiem, sto pięćdziesiąt chyba mililitrów, tak, e, pojemności. Dlaczego ten olejek, a nie inny? Bardzo, naprawdę bardzo spodobał mi się jego skład, bo tutaj w składzie macie olejek jojoba, olejek sojowy, sezamowy, olej z pestek czarnej porzeczki między innymi. I generalnie są to oleje, które naprawdę świetnie domywają makijaż, ale również dbają o kondycję Waszej skóry. Działają tak mocno nawilżająco i kojąco na skórę. Mogą też pomóc w odbudowie bariery hydrolipidowej. I to jest taki jeden z delikatniejszych olejków. On zmyje Wam makijaż wodoodporny, generalnie też wszystko zmyje, ale jakby po użyciu jego macie, jakby po, po zmyciu go macie uczucie takiego mm, lekkiego, delikatnego filmu na skórze. To nie jest jakaś taka, wiecie, tłusta, nieprzyjemna warstwa. Nie, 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 absolutnie. Właśnie bardzo mi się to podoba, bo ja czuję, że po zmyciu makijażu tym olejkiem ta moja skóra jest taka zaopiekowana, taka naprawdę <laughs> bardzo fajnie nawilżona, więc no bardzo spodobał mi się ten olejek. Miałam go przyjemność testować przez ostatni miesiąc, nawet powiem Wam szczerze, więc tutaj mam jeszcze pół butelki, pół butelki chyba mam jeszcze. Także fajna, naprawdę fajna opcja, jeżeli szukacie jakiegoś ciekawego koreańskiego olejku, nie testowaliście, no to to jakby nie będziecie żałować. Co do konsystencji, jak to olejki te koreańskie, ona jest bardzo rzadka, ale myślę, że mniej rzadka niż tego produktu od firmy Anua, bo tamten to jest jak woda, a to jest taka troszkę gęściejsza woda, jeżeli mogę to tak nazwać. Także konsystencją na pewno ten mi się podoba bardziej. A teraz pokażę Wam dwa tak naprawdę kluczowe produkty, bez których ja powiem Wam szczerze, nie wyobrażam sobie pielęgnacji jesiennej, tym bardziej jeżeli macie problemy z przebarwieniami po słońcu. Także pokażę Wam dwa sera, które de facto są bardzo podobne, powiem Wam szczerze, są naprawdę minimalne różnice. Jedno to jest serum od marki Medicube z niacynamidem i kwasem traneksamowym, a drugie jest to serum od <laughs> firmy Anua też z niacynamidem i kwasem traneksamowym. Jaka jest różnica? Tu macie dziesięć procent niacynamidu i pięć procent kwasu traneksamowego, dodatkowo jeszcze jest między innymi kwas hialuronowy w składzie. Jeżeli chodzi o Anuę, no to macie dziesięć procent niacynamidu i cztery procent kwasu traneksamowego, ale tutaj dodatkowo jeszcze z tego co pamiętam to jest dwa procent arbutyny w składzie.
Także jakby ten będzie troszkę mocniej działał tak antyoksydacyjnie, ja bym powiedziała. Ten może być ciut lepszy na przebarwienia, bo jednak tutaj tego kwasu traneksamowego jest ciut więcej. Natomiast tutaj mamy w składzie jeszcze między innymi ceramidy, więc on będzie, powinien być dla Was nieco delikatniejszy. Powiem Wam szczerze, że na mojej skórze ja za bardzo nie widzę <laughs> różnicy między tymi dwoma produktami. No tu już widzicie, mam, no prawie, no jeszcze trochę będzie denko. Tutaj tego użyłam dużo mniej, bo może z cztery pięć razy, bo po prostu chciałam mieć porównanie dla Was, więc tyle, ile mi się udało, no to użyłam, żeby wiedzieć, jak to wygląda. Konsystencja też jest bardzo podobna. Ten jest może ciut bardziej tłusty, ale wiecie, to, to, to nie jest tłuste. To zostawia taki lekki film na skórze, ale to jakby też nie jest tłuste. Natomiast też ważna informacja, to nie wysycha tak, wiecie, na suchość. To nie jest, skóra po tym nie jest sucha, nie jest lepka, właśnie macie wrażenie takiej otoczki, lekkiego filmu na skórze. To, to też mówię, myślę, że każdy rodzaj cery będzie zadowolony. Chyba że macie, wiecie, taką wybitnie wrażliwą albo podrażnioną skórę, no to nie, no bo tu jednak, wiecie, macie dziesięć procent tego niacynamidu, jest pięć i cztery procent kwasu traneksamowego, tu jeszcze alfa-arbutyna, więc jakby wiecie, no skóra musi dobrze tolerować te składniki, musi być <laughs> w dobrym stanie, tak, no też pamiętajmy, że to, to też już są takie bardziej aktywne składniki, które faktycznie w jakiś tam realny sposób działają, więc jakby no też skóra musi być do nich dobrze przygotowana. To jest też bardzo istotne, pamiętajcie. W zestawieniu nie mogło oczywiście zabraknąć kremu nawilżającego do twarzy. I też przechodzę do Was z czymś naprawdę fajnym, bo nie spodziewałam się tak fajnego kremu, powiem Wam szczerze. I jest to ten krem od firmy S-Nature i tutaj mamy Aqua Squalan, czyli no jak widzicie też po, po, po nazwie taką główną bazą też tego produktu będzie skwalan, więc jeżeli nie tolerujecie, no to wtedy to nie będzie produkt dla Was. Generalnie produkt jest bardzo, bardzo leciutki, dosłownie go nakładacie, dotkniecie tak i on już po prostu znika. Jest mega leciutki, bardzo ładnie, szybko się wchłania. Nie zostawia wybitnie lepkiej, tłustej warstwy. Nie, myślę, że to będzie naprawdę świetny produkt dla e, takich cer wybitnie tłustych, bo no, no, no zobaczcie tutaj na przebitkach, on ma naprawdę mega leciutką konsystencję, błyskawicznie się wchłania, jest fajny pod makijaż. Dla mojej skóry on jest za lekki, ale ja też przed nim daję sobie bardziej takie, wiecie, bogatsze sera i jakby wtedy jest idealnie, bym powiedziała, ale generalnie on się nada dla, dla każdego typu cery. Co fajnego w składzie? Mamy pantenol, betainę, mamy hydrolizowany kolagen, jest też dość sporo właśnie tego skwalanu, więc to jest też taki fajny, taki troszkę anti-aging krem, także nie dość, że sobie nawilżycie skórę, to jeszcze tak, wiecie, troszkę podziałacie w tym kierunku anti-aging. I jest to świetny produkt do właśnie połączenia z tymi serami, które Wam wcześniej pokazałam. One świetnie ze sobą współgrają, nic się nie roluje, nie waży, naprawdę mega, mega fajne kombo. I tu jeszcze dodatkowo mamy też pe-, peptydy, <laughs> zapomniałam Wam powiedzieć, alantoinę i adenozynę. Bo to nawet piszę na opakowaniu, a zapomniałam. Też gdzieś tutaj Wam się składy wrzucą, więc w razie co możecie sobie zatrzymać i po prostu jeszcze same sprawdzić, jeżeli chcecie. I ostatni już produkt, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jest to produkt Hit Petarda. Na sam koniec zostawiłam. Jest to, słuchajcie, taka maseczka, taka wrappingowa nocna maseczka od marki April Skin. Tak sprawdzam, <laughs> żeby jeszcze nie pomylić się. Też właśnie z kwasem traneksamowym, z niacynamidem, z kolagenem, z ceramidami. Powiem Wam, że ja uwielbiam tego typu maseczki. To jest chyba trzecia albo czwarta, bo mam je różne. Nagram dla Was pewnie takie zestawienie, tylko tak wiecie, chcę przetestować kilka naraz, żeby zrobić Wam um, taki odcinek z czteroma, pięcioma, może sześcioma. Na razie mam trzy, cztery mam na pewno do zestawienia, więc myślę, że w sumie może niedługo ten film się pojawi, bo tu i tak jest fajna liczba, już myślę. Um, bardzo naprawdę fajny produkt. To jest coś pomiędzy maseczką od Medicube, a tą maseczką od, może Mediflower to się chyba nazywa. Mam nadzieję, że to tak się nazywa, bo ta od Mediflower, ona jest taka bardziej biała, kremowa, później robi się przezroczysta. Medicube jest taki mocno, mocno żelowy, a ja bym powiedziała, że mm, to też jest bardziej żelowe, ale już no, coś pomiędzy, ale i tak jeszcze troszkę takie, wiecie, bardziej żelowe. Też takie piętnaście dwadzieścia minut ona sobie wstępnie zastyga i potem już dopiero kładziemy się spać. Ona w nocy też się jakoś super nie odrywa, jak wstajecie rano, to macie ją dalej na buzi, więc to jest bardzo fajne. I to jest taki, powiem Wam szczerze, mój sposób na taką <laughs> regenerację podczas snu. Ja sobie uwielbiam tego typu właśnie maseczki nakładać po retinolu. Wiecie, nakładam sobie retinol, później czekam sobie tam, wiecie, dwadzieścia trzydzieści minut w zależności tam jak moja skóra się czuje, nakładam sobie krem i jak krem już mi wyschnie, to dosłownie przed samym snem praktycznie nakładam tego typu maseczki i na drugi dzień ta skóra, wierzcie mi, jest przecudna. Więc szczerze, w mojej, mojej jesiennej pielęgnacji zimowej na pewno nie zabraknie maseczek tego typu. I jeżeli lubicie testować nowe produkty, no to myślę, że to jeden właśnie będzie z tych produktów, które warto zakupić i sobie sprawdzić, bo właśnie po tego typu maseczkach ja na drugi dzień właśnie widzę tą różnicę na skórze, taką realnie, i czuję, że ta wilgoć w tej skórze jest naprawdę, naprawdę taka, wiecie, zatrzymana i ta skóra jest taka napita wodą, taka, wiecie, plumpy. I co na plus tej maseczki, no to też jakby no ona ma w sobie ten kwas traneksamowy, więc ona też w pewien sposób może Wam zwęzić pory, może przyczynić się do zmniejszenia przebarwień, które macie na skórze. Wiadomo, fajnie to połączyć jeszcze z takim serum właśnie na, na przebarwienia, nawet w ciągu dnia możecie sobie nałożyć na przykład to serum z, z Medicube'a Jak ono wchłonie się, to właśnie taka maseczka, podtrzymać sobie tak, wiecie, aż do możliwości ściągnięcia i na to później krem. Także jak macie taki luźniejszy weekend, możecie sobie takie, wiecie, dzienne spa zrobić, to to też będzie właśnie bardzo fajna opcja. Dziękuję kochani, że byliście ze mną. E, dajcie mi znać w komentarzu, czy podobał Wam się ten film, czy któraś z tych polecajek będzie polecajką dla Was. Zapraszam oczywiście do przeszłych i przyszłych filmów. Pa!